Ostatni youtuber przy życiu wygrywa 25 tysięcy fałdolców. To, moi drodzy, pojedynek, w którym zmierzy się aż 6 twórców. Manoyek, Beznickos, Kebcio, Smarty, Matek <clears throat> i oczywiście ja. A całość zostanie rozegrana w 5 różnych konkurencjach. Z czego, uwaga, uwaga, pierwszą z nich jest Only Up, ale w wersji 2D. Halo, halo, panowie gotowi?
Jazda!
Jazda!
Tak jest.
Tak.
Tak.
W takim razie przypominam, pierwsze 5 osób, które dojdzie do poziomu 6, przechodzi dalej. 3, 4, start!
Czemu to tak jak gówno zasrane się zrobi?
Nienawidzę tych skakanych rzeczy. Naprawdę.
Kurwa! Dlaczego?
Manoyek to jest jakiś król Only Upów.
Tutaj, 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 tutaj. Lecę jak burza!
Lecę wyżej, lecę da... Nie, nie, jestem... Aaaa!
Stage drugi. <laughs> Nie chce mi się w to grać. Co za idiota stworzył tą mapę? Dajcie mi na niego namiary. A Jacob.
Adi, Adi, poziom 4, lecimy! Nie śpi! Uff.
Dobra, full focus, ty. <laughs> Dziadek też spadł. Nie wiesz, że to jest pomiędzy mną a dziadkiem, nie?
Co się tu robi? O, zajebiście wiedzieć, nie no mega.
Stój! Stój! Ja pierwszy jestem z Manojkiem. Jestem z Manojkiem. Beznickos jest nad nami. No to mega, mega gra.
O, dobra, doleciałem, doleciałem. Git, git, git.
Ja nie wiem, czy mi się oczy zlewają, czy coś tu jest źle zrobione, nie? To się kolory mi się zlewają, ja tam nic nie widzę.
Nie! Nie! Jezus, ja mam dość!
Dobra, to już jest poziom 5, ty.
O, w dupę, łysy spadnie. Nie! Co jest? Ej, dobra, to jest jakiś pros.
Ja nie wiem, ja mam 18 lat! Mój stary grał w takie gry, to nie jest dla mnie. Się nie dziwię, że Manoyek wygrywa.
Boże, drogi widzu, czy ty widzisz, jak on się porusza po tej mapie? Czy ty widzisz, jak wyglądają jego skoki? Czy ty w ogóle widzisz go w tym momencie? Jeżeli nie chcesz, a ja wiem, że nie chcesz tak skończyć, to koniecznie w tym momencie zostaw lajka i zasubskrybuj kanał z dzwonkiem tam na dole. Jak ja to wyżywiłem, jestem genialny, nie? Tu jest jakieś drzewo! I ja przegram z łysym, przegram z łysym parkour. Ma poziom 5, został na ostatni. Znaczy, to nie jest koniec mapy, ale uznałem, że z chłopakami całej nie będziemy dzisiaj przechodzić. Mam! Wyprzedzam, wyprzedzam łysego. Leć, Kubuś, leć, leć. Do gwiazd, nie!
Jesteś trzeci! Nie, no to żałosne. Ty Smart jest pode mną? Nie, nade mną! Kurde, już myślałem... No nie wierzę. Nie, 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 proszę, nie, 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 proszę, nie, nie!
Nie, no dobra, to dla bambiczków jakiś jest. Ja pierdzielę.
Nie! Nie! Mam! Szósty! Jako pierwszy! Jako pierwszy! Dobrze.
Hop.
Byłem.
Ten skok był ciężki, ale chyba go zrobiłem. Teraz tu, teraz... Nie! No takie... No ja już byłem na samym końcu!
Jestem. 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 Let's go!
Dobra, jestem. Uff.
Myszka mi nadal nie działa, stary, myszka mi się zepsuła i nie widzę kursora. A bo tu kursora nie widać po prostu. Mój Boże, ja zestresowany.
Jest stage szósty! Mamy to! Jest stage szósty! Jest stage szósty! Mamy to!
Co za wstyd.
<clears throat> I tym samym sposobem Kebcio odpada z rozgrywki. A pozostałe 5 osób przechodzi do konkurencji numer 2, w której zmierzymy się na nietypowych boxfightach. Jeżeli youtuber wygra rundę, to automatycznie przechodzi do następnej konkurencji. OG Loot! Dobra, lecę w OG Loot.
OG Lud.
Pierwsza runda, moi drodzy, to mi się podoba. Ale gówno loot dostałem.
No i czy wy jesteście normalni, że we dwóch na mnie?
Dziadek leży.
Jo, tu są emocje, wam powiem. Trochę jak na grzybach, ale trochę lepszy nawet.
Czy to jest łysy? Nie. Manojek! Manojek! Chodź tu! Chodź tu! Nie, dostał 100. Chodź tu! Nie! Jakiego mam zeza? To jest czyjeś! To matka! A to świetnik.
Dobra, Jacob, ja bym ci pokazał palcem, co to ja myślę.
Beznickos versus Matek! Beznickos versus Matek i łysy przechodzi dalej!
Woohoo! Przejechany Mateuszek.
Nie, to nie było moje, Beznickos mnie przewiercił. Ja pierdzielę, nie dam rady.
Zostaliśmy w czwórkę. Invisible. Nie wiem, co to jest tryb na niewidzialność, chłopie, ale gramy to.
<laughs> Ale fajnie, ty! <laughs> Zarąbiste!
A bo oni faktycznie już są niewidzialni. Oni już... O, w dupę.
Ja wiem, że ktoś jest tutaj pod daszkiem niewidzialny.
Ej, jest tak dziwnie, czuję się, jakby w ogóle mnie tu nie było. Pa, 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 Matek tryharduje.
To farmer. Smarty mnie pokonał.
<laughs> Ten tryb mi się podoba, ten tryb jest dla mnie.
Jakie to jest głupie, ten tryb jest tak głupi. Matek tam się pociął górę, a my chyba z dziadkiem stoimy w ogóle obok siebie, ale nie jestem pewny.
No gdzie oni siedzą wszyscy niewidzialni obsrańcy?
Na healofa jest grane! Na healofa jest grane!
Dobra, czekam, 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 czekam. Zjem teraz rybkę. Wychodzę. Matek dostał, ja dostałem bardziej. Co za frajer! Nie!
No i beka ze mnie.
Let's go! Co tam, śmiecie?
Matek, gratulacje. Boogie down. Kurde, to jest takie zwykłe tańczonko, rozumiem.
Dobra, ja na Boogie Downa. Będziemy tańczyć tu wszyscy. Super to jest.
Zrzuca mnie coś, zrzuca mnie coś. A tu Manojek walczy, on ma zero. Tańcz! Tańcz!
Nie no, chociaż mam pampa, dostaję jakiegoś z dupy.
<laughs> Ha, dzięki za Dawaj mi boogie bombę. Ej, ja to mogę przegrać, ja to mogę przegrać. Tańcz! Tańcz! Chodź tu! Dance, bitch, dance!
O tak, Manojek, to lubimy, to lubimy!
Ta, nie masz jaj się na jeden na jeden wyrwać, tak?
Kurde, jest przypał. Jest przypał.
No, już obstrana zbroja. O kurde!
Ty jesteś
<laughs> Beka!
8x speed! Nie wiem co to, ale to biorę.
Ja od razu w niego wjeżdżam. O ty, o ty, o ty!
Ja to mogę przegrać. Ja jestem szybki. O Boże! O Boże, dziadek, ty masz 0 HP! Chodź tu! Chodź tu, dziadek! Dziadek!
O kurde, dobra, oboje jesteśmy chyba na hita.
Chyba mnie obiega. Dostał 15 white. Ja też mam white. Chodź tu, dziadek. Chodź tu, mam cię! Uff!
Dziękuję bardzo, papatki.
Pap. <clears throat> I tym oto sposobem dziadziuś odpada. A pozostałe 4 osoby przechodzą do kolejnej konkurencji, jaką są trickshoty. YouTuber, który jako pierwszy trafi do celu, przechodzi dalej. Natomiast pozostali próbują swoich sił na kolejnym trickshocie. Dobra, lecę. No nie, Manojek jest pierwszy! Bariera mnie zabiła. I wszystkich zabiła. <laughs>
Nie!
Przeszedłem. Woohoo! No jak tam Kubuś?
Nie no, łysy przeszedł. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Opony jakieś były. Aha, no zajebiście. Lecę, lecę. Dobra, idealnie. Gdzie jest mój cel? Tam. Kto za gówno?
Aha, i znikło mi. No zajebiście, co za gówno.
Aha, oni polecieli i ja przez to, że będę ostatni, to przegram, tak?
Ja się popłaczę. Chłopie, ja się popłaczę. Manojek, chłopie, przechodzi. Ja odpadnę. Chodź mnie tu, weź mnie. Tu jest snajperka, chłopie, tu już jest snajperka. Ja to trafię, ja to trafię, ja to trafię. Nie trafiłem.
I teraz 360 uga buga buga! Gdzie to jest? O, w dupę, przecież ja tego do jutra nie trafię.
Leć, Kubuś, leć. Raz, nie trafiłem. Dwa, nie trafiłem. Trzy, nie trafiłem! Co ja robię?
No <laughs> nie.
Fokus, jeden strzał. Nie no, jestem... Nie da się tego trafić.
Tak do góry, żeby mnie wybiło. I latam w nieskończoność i strzelam. Ja jestem mądry.
Nie, no nie, dobra! Jest git, jest git. Nie. Nie. Nie!
Nie trafię z takiej odległości no scope'a. Muszę lecieć normalnie. Ale dobra, taktyka mocna.
Grappler to jest, chłopie, easy, 360.
Nóżkę trafiłem.
Co, chłopie, ja zrobiłem teraz, nie? To było piękne, Matek. Nie!
Jakiego ty masz fuksa, śmieciu?
I tym oto sposobem Matek odpada, a ja razem z Manojkiem i Beznikosem przechodzimy do wielkiego półfinału, w którym rozegramy 3 dołki w minigolfa, a dwie osoby, które zaliczą właśnie te 3 dołki przy jak najmniejszej liczbie uderzeń, przechodzą do wielkiego finału.
Leci nad kogutem. O.
Zablokował go, zablokował go, idę, idę drugi.
Nie, no przecież to jest oszukane.
Ja lecę! Kura, nie blokuj, kura!
Zablokuję cię, patrz!
Nie no, w moją...
Jest! Jest!
Nie no, przeszła mu.
Ty, za pierwszym?
Dobra. Nie, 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 nie
Nie.
Nie, nie, nie.
wejdzie. A Manojek? O kurde!
Nie no.
W pierwszym!
Ty najlepiej, Manojek! Nie, nie doleci, nie doczołga się oby.
Zbejtowali.
A weź pchnij mnie trochę, pchnij mnie.
Wracamy do mnie w takim razie.
Aha, co ja słyszę? Ty, on za
Pa, pchnie mnie, pchnie mnie!
Leży!
drugim trafił! Co za wariat!
Jest!
Trafił!
Ej, wypchnę ci tą kulkę, stary, twoją.
Nie, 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 nie.
Dobra, mam, no
Okej.
Masz.
spokojnie.
Okej, całe szczęście.
Wystarczyło.
No to po dwa, panowie.
Dobra, drugi dołek. Mamy remis na razie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ładuję! Poleciało, idealnie.
Ty, on za pierwszym, za pierwszym!
Nie mów nawet!
Patrz, wpadnie. Nie!
Poczekaj! Nie, wybiło ci.
Wybiło mi, kebab mi wybił. Co za bąbel.
Kepcio ci wybił.
Ty ja za... A.
O.
O.
Mówiłem, że ja za pierwszym, ale coś mnie uderzyło po drodze.
Dobra, wale.
Wal.
Leci.
O! O!
Chyba wstaję.
O, no i Kepcio wstał.
Prawie identycznie zrobiliście. Dobra, chłopaki, ja to kończę.
Aj.
Kończę dołeczek. Pyk! Idealnie.
Aha.
No, brawo.
Dobra, mamy w dwóch.
Za drugim.
Manojek, górą. O nie.
Moją. Ty pa, ja mam za pierwszym!
Ja dobry kumpel jestem, wiesz, nie martw się. Dobra, teraz już chyba będzie nice and easy, powinno wystarczyć. Odrobię w kolejnej, no co poradzę.
No, powodzonka, powodzonka.
Patrz, całuję piłeczkę dla ciebie, Adi.
Aha.
Aha.
Proszę bardzo, żeby nie było.
Aha. Manojek i... Ło!
Ty.
Ty, bo ci za planszę.
Ej, dobrze to poleciało. Patrz!
Ty, za pierwszym!
Za pierwszym!
Za pierwszym?
Wpadło! Nie, nie wpadło.
Nie wpadło.
Patrz! Jest!
Robi to, ale nie trafi.
Jest! Nie?
Oj!
O, wypadła ci w ogóle z planszy ci.
Wypadłem! Ej, do innego dołka wpadłem i co teraz?
<laughs> Od nowa, od nowa!
Chłopie!
Nie, no moja do wody, no.
A nie, bo dołek jest na dole!
Ja.
Jest dobrze! Ty chłopie, co ja zrobiłem?
Aha, czyli wy macie lepiej niż ja! Tak jest.
Jak ja byłem pierwszy.
Manojek!
No i wleci chyba do dołka od razu, to nie ma innej drogi.
Manojek!
No.
Pada!
Ale wy też możecie w dwóch, więc teraz ja już...
Zobacz. Nie, nie wiem, czy dam radę.
Nie no da.
Łysy? No co ty robisz? Ale cię ładuję na dziurę. Jak my się zgrifujemy razem.
Poczekaj.
Ej, ale patrz, wpadnie!
Nie.
Poczekaj!
Wpadnie.
Poczekaj!
Jego
Wpadła!
Wpadła.
wpadło, a ja muszę uderzyć.
<laughs> Ale to i tak już nic nie zmienia.
No co za... No dobrze, Manojek, niestety... Nie.
No. Pa, pa!
Niestety Manojek odpada, a ja i Beznickos zmierzymy się w wielkim finale. W konkurencji Edit Wars. Warto dodać z aż 14 widzami z Discorda. I osoba, która jako pierwsza wygra Edit Warsy, wygrywa okrągłe 25 tysięcy fałdolców. Ale zszypał, ale zszypał.
Dobra, cię idę zrzucić.
No zostaw mnie, zostaw mnie, łysy! Łysy, bądź człowiekiem!
Nie ma takiej możliwości, stary. A, zrzucił mnie!
Padł!
Nie, no cebularz!
Dobra, dobra, ja gram, to wygrywam. Ja pierdykam. Chodź tu! Jest!
No to nieźle.
Jest! Łysy, dobra, grande finale, Jacob wygrywa. Zrzuciłem cebularza!
Nie, o, cebula spadł!
Jest! Chodź tu.
Został... Ja pierdzielę.
Chodź tu. Małe jądro spada! O kurde, został mi ostatni.
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj, jest!
3, 3, 3. Ja!
Jestem najlepszy. Nie, ktoś jest u góry!
Nie, jeszcze ziomek jest u góry!
Jest chłop u góry, a mi się gra zacięła. A, dobra, słyszysz mnie?
Tak, ziom, o!
No nie!
<laughs>
Gra mi się zacięła, chłopie, ja co ja przegrałem, takie coś.
No właśnie,
Co za gówno.
Sam z siebie zrzuciłem, jestem takim kretynem. <laughs> Jestem już na tym, stary.
Ja ci nie wróżę świetlanej przyszłości generalnie. Co tam, łysolku, słychać? Łup, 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 łup.
What?
Nie, nie, niedobrze, niedobrze.
Zostaw mnie.
Niedobrze, o tak, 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 mam was.
A! Nie no.
Nie?
Akurat musiałeś wpaść tam, gdzie ja miałem ten.
<laughs>
Nie, zarąbiście, nie?
I'm pro, bro, I'm pro. Ładuję wszystkich nobów. Ty, chłop rifta dał, chłop dał rifta! Wygram to, będę na drewnie.
Tylko on nie wie, że wy na niego lecicie. Krzysiu, spójrz do góry. Krzysiu, Krzysiu, proszę cię, nie...
Nie, Krzysiu, nie patrz, Krzysiu, nie patrz. Ja mu lecę na mordę, lecę mu na mordę. Siema, Krzysztof! Siema! A, spadł!
O, rzucił go! Ja!
Jeszcze jeden mi został.
Nie!
Jest!
Nie!
Jest! Nie, zostaw mnie.
O!
Nie! Zablokował mnie! Zablokował mnie! Co za łeb! Zostaw mnie! Jest! Spadł. Ale co z tego, że on spadł? Ty no, strefy nie mam, strefy nie mam. Jest tam strefa na metalu? Zostaw!
O!
Nie!
Ja pierdzie.
Nienawidzę tej gry, nienawidzę. Co za szmata!
<laughs> Ale tu już miałeś tak perfekt sytuację, ale dobrze. Krzysiu dał radę, obronił się.
Chodź tu. Lobby! Mam 10 HP. Dobra, kolejnego zrzuciłem. Ja jestem najlepszy, tylko ja mam tak mało HP, bo mnie zgryfał jakiś śmietnik. Co tu się dzieje? Zrzuciłem go! Tylko ja mam tak mało HP. Ja przegram.
Ja pierdzielę. Ja padłem właśnie.
Ty, a ty żyjesz?
Strefa mnie zabiła.
Dobrze.
Gdzie ty jesteś? Dobra, wygrałeś.
Tutaj muszę zajść 50-50. Jest!
Wygrałeś, wygrałeś.
Jest! Jest!